Agnieszka Cegielska, kłaniam się i zapraszam na te najnowsze wiosną pachnące informacje pogodowe. Przynajmniej tu mamy dla Państwa wieści wyjątkowo dobre. Oto szczegóły na początek sytuacja europejska i z jednej strony front atmosferyczny, który rozciąga się od Skandynawii przez kraje Beneluxu, Niemcy, Francję i sięga aż po Hiszpanię, Półwysep Iberyjski pod chmurami deszczowymi i z centrum układu niskiego ciśnienia, a cały czas, nawet jeżeli nad Polską północno-zachodnią pojawią się chmury frontu atmosferycznego, to pojawi się niewielka ilość opadów deszczu i to nie zmieni faktu tego, że nadciąga, a właściwie maszeruje w naszą stronę wiosna. I tej wiosny chyba bardzo potrzebujemy. Mieliśmy namiastkę tego dziś, kiedy to niebo było bezchmurne i takie też pozostanie między innymi dziś w nocy. W wielu regionach będzie spokojnie, pogodnie, ale już zaczną się, rozpoczną się zmiany, dlatego że jak spojrzymy na prognozowaną temperaturę, którą za moment zobaczymy, to na zachodzie kraju, tu gdzie jeszcze poprzedniej nocy mieliśmy ujemne temperatury, to dziś ta temperatura będzie już temperaturą dodatnią i to ciepłe powietrze będzie wkraczać dalej. Natomiast jeszcze na wschodzie ta noc będzie rześka i ta temperatura będzie temperaturą ujemną od minus pięciu do minus trzech. Ale dzień rozpocznie się dużą ilością światła, a to światło też jest bardzo potrzebne. Zwiastuje rzeczywiście coraz dłuższy dzień, no i też coraz wyższe temperatury. Te niewielkie opady w rejonach Trójmiasta, Polski północno-zachodniej, a w pozostałych regionach wszędzie pogodnie, słonecznie i coraz cieplej. Od siedmiu stopni na północnym wschodzie do czternastu w Polsce południowo-zachodniej. Pamiętajmy, że to są temperatury prognozowane w cieniu, więc w słońcu już teraz te temperatury będą coraz wyższe. Nie tylko w poniedziałek, ale także i w kolejnych dniach. We wtorek odsłaniamy od dziesięciu do szesnastu stopni, w środę od dwunastu do siedemnastu. Cały czas spokojnie i pogodnie, ale potrzebujemy też równowagi i balansu, więc potrzebny też jest deszcz, który pojawi się między innymi w czwartek. Ale proszę zwrócić, na zwrócić uwagę na temperaturę osiemnaście stopni we Wrocławiu, szesnaście w centrum. W piątek od dziewięciu do piętnastu więcej opadów deszczu. I jeszcze na koniec sprawdzalność naszych prognoz. Zobaczmy. Za moment się pojawi. Temperatura dziewięćdziesiąt pięć procent, opady dziewięćdziesiąt procent. I za moment wracamy z raportem smogowym i tam na szczęście też mamy dla Państwa dobre wiadomości.